Musimy coś większego zrobić niż inwestycje, niż decyzję na inwestycje za miliard.
Za miliard, no to tak.
Komentarzu.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie na konferencję, która jest następstwem konferencji de facto odbywającej się o godzinie 12 w Urzędzie Miasta. Konferencja dotyczyła wydania decyzji środowiskowej w zakresie budowy instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych w zakładzie produkcyjnym w Inowrocławiu. Jesteśmy wdzięczni za profesjonalne i zgodne z prawem podejście, wydanie decyzji pozytywnej. Ta decyzja tak naprawdę umożliwia nam rozpoczęcie dalszych działań, które są przyszłością całej sody na Kujawach. I to jest dla nas najważniejsze. W szczegółach jesteśmy do Państwa dyspozycji, będziemy odpowiadać na konkretne pytania.
Ta decyzja, też warto podkreślić, oznacza naprawdę kontynuację i zabezpieczenie produkcji sody na Kujawach, zabezpieczenie naszego zakładu, tysiące miejsc pracy w naszym zakładzie i spółkach, które wspierają funkcjonowanie tego zakładu.
Zadajemy, tak?
Ten zakład istnieje już dużo ponad 100 lat i wierzymy, że jest to kolejny krok pozwalający na spojrzenie z perspektywą na kilkadziesiąt lat do przodu na funkcjonowanie zakładu w Inowrocławiu i dalszy jego rozwój, więc jest to najważniejszy krok naszej strategii dekarbonizacji, odejścia od węgla. To jest instalacja termicznego przetwarzania odpadów. Z tą decyzją dalej przystępujemy do prac nad projektem, żeby jak najszybciej ten projekt zrealizować, mając najlepszych partnerów, jacy są na rynku przy realizacji tego typu projektów, więc myślę, że zaczynamy bardzo duży kolejny program inwestycyjny w naszych zakładach od konwersji kotła na biomasę, która się rozpocznie na początku przyszłego roku. Trwa wybór wykonawców w tym momencie. Później instalacja termicznego przetwarzania odpadów. Myślę, że to jest program na około 1,5 miliarda złotych, patrząc na obie inwestycje, więc bardzo duże inwestycje tutaj w Inowrocławiu, zapewniające przyszłość funkcjonowania sody.
W jaki sposób zamierzacie Państwo prowadzić dalszy dialog z mieszkańcami, którzy są bardzo podzieleni w tej sprawie, no a od dnia dzisiejszego ten podział będzie jeszcze bardziej pogłębiony?
Ten dialog tak naprawdę prowadzimy od wielu, wielu lat, gdy ten zakład funkcjonuje. Jak Państwo doskonale wiecie, szereg inicjatyw, które są realizowane, zarówno jeżeli chodzi o inicjatywy sportowe, społeczne. Jeżeli chodzi o samą budowę, jesteśmy otwarci na wszelkie sugestie. Na pewno będziemy wszelkie uwagi, które będą nam zgłaszane, starali się na etapie również projektu realizować.
Myślę, że tu zaś trzeba powiedzieć i podziękować Urzędowi Miasta, prezydentowi za kawał roboty, który został wykonany przy rozmowach i konsultacjach społecznych, których myślę, że było bardzo dużo do tej pory. Myślę, że wiele osób, które miało jakieś wątpliwości, pytania odnośnie tego typu instalacji, miało szansę je rozwiać, więc nie wiem, czy tych kontrowersji będzie więcej. Myślę, że większość osób, które chciały być poinformowane, miały jakieś kwestie. To zostało wyjaśnione, więc wierzę, że naprawdę budujemy światowej klasy instalację, która funkcjonuje na całym świecie, w krajach wysoko rozwiniętych. Mamy takie instalacje w Kopenhadze, w Zurychu, w Wiedniu, w centrach dużych zachodnich miast. Myślę, że jesteśmy też gotowi na to, żeby pójść ten krok do przodu również w Inowrocławiu.
Jak to wygląda teraz czasowo, zapytam, bo domyślam się, że pierwotnie jak ten projekt był przemyślany, no to pewnie to inaczej czasowo wyglądało. Jak to teraz wygląda, kiedy można się spodziewać, że kolejne kroki będą wykonane, już nie mówiąc o samym jakby zakończeniu tej inwestycji?
Znaczy, tak naprawdę kolejne kroki będą działy się już zaraz. Ta dzisiejsza decyzja jest zdecydowanie krokiem milowym. Jest to bardzo ważna decyzja, która rozpoczyna dalszy ciąg zdarzeń. Spodziewamy się odwołań od tej decyzji przez różnego rodzaju stowarzyszenia, które żyją z tego, że walczą z tego typu instalacjami. Sprawa na pewno zostanie skierowana do SKO, które mamy nadzieję, że upora się z tematem dosyć szybko, w ciągu 2-3 miesięcy, co spowoduje, że decyzja stanie się decyzją ostateczną, która pozwoli nam na rozpoczęcie procedowania pozwolenia na budowę, a w dalszym kroku realizację, równolegle z dalszymi czynnościami sądowymi, ponieważ dalej pewno trafi to do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, po którym trafi pewno do NSA. Równolegle prowadzimy rozmowy z partnerami, z firmami, które mają ogromne doświadczenie w prowadzeniu tego typu instalacji. Są to duże międzynarodowe korporacje o najwyższych standardach, które gwarantują, że instalacja zostanie wybudowana zgodnie według najwyższych standardów europejskich czy światowych. I dodatkowo już dzisiaj, tak naprawdę patrząc krok, rozmawiamy z partnerami, którzy mogliby to później wybudować, z firmami tak zwanymi EPC, które wybudują instalację. W związku z czym spodziewamy się rozpoczęcia budowy, chcielibyśmy rozpocząć budowę nawet pod koniec 26, na początku 27 roku, tak żeby para popłynęła do zakładu być może nawet jeszcze w 29 roku.
Czyli 29 rok, no to mamy tak 3,5 roku. Patrząc na to, co się stało, już teraz można powiedzieć stało z zakładem w Janikowie, czy ten czas, mówiąc kolokwialnie, czy wytrzymacie do tego czasu bez tej instalacji, żeby dalej soda była produkowana opłacalnie dla Was w Inowrocławiu?
Nie mamy wyjścia. My robimy wszystko pod względem poprawy efektywności funkcjonowania tych zakładów. Krok w Janikowie musieliśmy podjąć, to na pewno pozwoli nam produkować więcej sody w Inowrocławiu. Więc to jest to, co mówiliśmy, że mamy wolumenów na produkcję na dwóch zakładach. W tym momencie Inowrocław będzie przez resztę roku i pewnie w przyszłym roku produkował na maksymalnych zdolnościach produkcyjnych, co na pewno pozwoli nam generować lepsze wyniki w Inowrocławiu. Jednocześnie poprawiamy efektywność przez automatyzację, inwestycje w Advanced Process Control, czyli najlepsze systemy prowadzenia instalacji, jakie są na świecie. Jednocześnie zaczynamy konwersję kotła na biomasę, która się zacznie na początku przyszłego roku, która już powinna rok później funkcjonować, czyli w 2027 już być operacyjna, która nam pozwoli na obniżenie emisji CO2 znacząco. I później kolejny krok to jest wejście w życie instalacji termicznego przetwarzania odpadów. Myślę, że wtedy nasza instalacja naprawdę się przesunie na tej krzywej kosztowej na tyle, żeby patrzeć w przyszłość, tak powiem, pozytywnie. To na pewno nie oznacza koniec, na pewno dalsze inwestycje, dekarbonizację, w rozwój mocy produkcyjnych. My wierzymy, że ten zakład powinien być najlepszym zakładem w Europie. Wymaga to szeregu prac, krok po kroku, realizacji zadań, które mamy na ścieżce. Na pewno to jest jedno z najważniejszych i podstawowych zadań i TPOK, żeby ten zakład był najlepszym zakładem sodowym w Europie. Mamy to?
Nie macie nic?
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.